Witajcie, z tej strony Sześćdziesiona, witam was w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym dniu odpowiemy sobie na pytanie, co robić albo czego nie robić, aby przetrwać na szkole policji. 5 rzeczy, których naprawdę nie warto robić, jeżeli chcecie ukończyć szkołę policji z wyróżnieniem lub też bez niego i zacząć swoją przygodę w szeregach policji. A więc zaczynamy, od razu przechodzimy do sedna sprawy. Po pierwsze, jeżeli przyjedziecie na szkołę policji, macie swój dzień organizacyjny, wieczór i wiecie, iż następnego dnia macie się stawić o godzinie 7 rano na zajęcia. Więc czego nie lubią wszyscy wykładowcy, którzy we wszystkich szkołach, z czym się spotkałem, to to, że nie lubią, gdy nie szanuje się ich czasu. Jesteście przyjmowani do szkoły policji. Szkoła policji ma pewien rygor, no można powiedzieć wojskowy, więc po pierwsze nie spóźniaj się na zajęcia sam albo ze swoją grupą. Wiąże się to z tym, iż jeżeli spóźnisz się na zajęcia, no to wykładowca w ramach kary bardzo szybciutko może usadzić całą twoją grupę, całą twoją, można powiedzieć, klasę, przeprowadzając szybki test sprawdzający. Jeżeli wczoraj mieliście środki przymusu bezpośredniego, to cóż szkodzi dzisiaj sprawdzić, czy po jednym dniu znasz wszystkie środki przymusu bezpośredniego. Cóż szkodzi sprawdzić, czy znasz wszystkie wykluczenia, kiedy możesz, nie możesz ich używać, jak jedne oddziaływują na drugie, co wiąże się z tym, że zarówno sobie, jak i swoim, powiedzmy, 20 kompanom możesz zapewnić tak zwane łabądki, tak zwane lufy, jedynki, które będziecie musieć poprawiać przez najbliższy tydzień, dwa. Więc nie spóźniaj się na zajęcia, szanuj swój czas, szanuj czas innych, bo i to już jest jedna z podstawowych zasad, która sprawia, że masz przewagę nad innymi osobami, które będą się udawać na szkołę policji, ponieważ w dzisiejszych czasach młodzi ludzie bardzo nie szanują czasu innych osób, którzy przyjeżdżają tam, wiadomo, pracować, bo biorą za to uposażenie, natomiast nikt nie lubi spóźniania się i czas tych osób, które są na tej szkole policji, wykładowców, jest czasem cennym. Więc ty zarówno jak i twoja grupa nie spóźniajcie się na zajęcia, jeżeli trzeba, to biegnijcie na nie, ponieważ często było tak, że mając na przykład zajęcia technik interwencyjnych na matach, następnie mieliśmy zajęcia w budynku oddalonym pół kilometra albo więcej od, czy prawie kilometrze od miejsca, gdzie miałem pierwsze zajęcia. Wiązało się to z tym, że biegliśmy w deszczu na zajęcia i pomimo iż wykładowca wiedział, że nie mieliśmy realnie szans na to, żeby zdążyć na te zajęcia, to za sam fakt tego, ponieważ mieliśmy 5 minut przerwy na przebranie się i przebiegnięcie tam powiedzmy kilometra, co było nierealne, No to wykładowca w ramach tego, że widział, że zmoczeni przychodziliśmy na zajęcia, kapała z nas woda, deszcz, no to litował się nad nami i pojawił się uśmiech na jego twarzy, bo widział, że daliśmy z siebie wszystko. No i to też wiąże się z drugą zasadą, w sensie jeżeli już jesteście na zajęciach, druga zasada to po prostu nie dyskutuj zarówno z wykładowcą, jak i też nie dyskutuj ze swoim znajomym, powiedzmy z ławki, i nie pyskuj wykładowcy. O co chodzi? No, przyjeżdżając na takie zajęcia, zdarza się tak, że często, czy to w twojej grupie, czy ty też sam uznasz, że no nie wiem, wykładowca mówi jakieś głupotę, być może mówi jakąś głupotę. No i chcesz go wyprowadzić z błędu, natomiast kończy się to tym, jeżeli chcesz go wyprowadzić z błędu i mówisz w sposób merytoryczny, na co jest bardzo mała szansa, ponieważ no jesteś świeżą osobą, która dopiero przyjęła się do policji i nie masz praktycznie żadnej wiedzy na ten temat, masz zerową wiedzę, więc w jaki sposób ty chcesz w ogóle udowadniać coś komuś, będąc tam na tej szkole policji? No, chyba że jesteś jakimś ratownikiem medycznym i są zajęcia z ratownictwa, no to w tym przypadku być może możesz się sprzeczać z tym z wykładowcą, natomiast jeżeli chcesz wchodzić z wykładowcą w jakieś głupie pyskówki, no to prawdopodobnie ta szkoła policji nie jest dla ciebie i uwierz mi, że ten dany wykładowca jest w stanie sprawić, że ty wylecisz z tej szkoły. On ma wszystkie możliwe narzędzia, żeby zrobić z ciebie dobrego policjanta, ma też wszystkie narzędzia, aby wyrzucić cię z tej szkoły, no, skupiając no, powiedzmy na tobie, bądź też na całej twojej, jakby to powiedzieć, klasie, na całym twoim teamie, na całej twojej drużynie swoją uwagę i często być może tak być, że no niestety za zachowanie jednostkowe oberwie cała grupa. Natomiast to w pewien sposób ma też nauczyć nas jakiejś odpowiedzialności zbiorowej w tej formacji, ponieważ bardzo często policjanci no, działają zespołowo i już od tak wczesnego etapu tej zespołowości próbuje się nas nauczyć na tej szkole policji. No i to jest właśnie trzecia zasada. Czego nie należy robić, to to, żeby próbować wybić się przed grupę w momencie, w którym nie jest to wskazane. Co innego, jeżeli po prostu chcesz pokazać, mać jakieś indywidualne zaliczenie, na przykład biegania, rzucanie piłką czy coś, jak najbardziej, wtedy możesz się wykazać, że jesteś dobrym w bieganiu, biegaj jak najszybciej, rzucaj jak najdalej. Natomiast do teraz pamiętam, jak mieliśmy pierwszy swój test na zajęciach z WF-u, no i wiedzieliśmy, że w grupie mamy wtedy na ten moment w moim plutonie był facet, który miał tam 37 lat, no 130 kilo żywej wagi chłopa, dwumetrowego.
No chłopak idealnie nadawał się do oddziałów prewencji. Co więcej, sam tam chciał iść, dostał się tam i no jedynym mankamentem było to, że było go 130 kilo. Chłop de facto był żywym taranem, także jak dostał później pałkę, tarczę i w ogóle, no to był nie do przejścia. On tyle jak tworzył, no to po prostu jakby drzewo wyrosło przed <laughs> tłumem osób, powiedzmy, protestujących, czy tam, które chciały robić jakieś burty, więc idealnie nadawał się do tej policji specyfikacji, no ale na szkole policji na początku, jeżeli są wszystkie testy, no musi zaliczyć wszystkie testy, tak jak każda inna osoba. No i do teraz pamiętam, że jak przyszło nam tam przebiec powiedzmy 5 km, no to facet nie dawał rady już po 3 kilometrach, ledwo co szedł. W pierwszym dniu mieliśmy ten test, gdzie tam do przebiegnięcia był kilometr. No i do teraz właśnie pamiętam, że widzieliśmy, że chłop nie daje rady. Po prostu sapał, próbował, ale wiecie, no 500 metrów przebieg i de facto już niewiele tam powietrza zostało, jak z Pudziana, który walczy z Najmanem i ma czas tylko na minutę, tak mniej więcej to wyglądało. I do teraz pamiętam, że po prostu wszyscy tam mniej więcej kilku chłopaków do niego podeszliśmy, dwóch go tam wzięło pod ramię, wzięliśmy go pod ramię, no i zaczęliśmy chłopa praktycznie ciągnąć, żeby doczłapał do tej mety. Związało się to z tym, że na końcu dostaliśmy zjebkę, że mamy chujowe czasy, że ledwo co to zaliczyliśmy, bo mieliśmy tam 5 sekund w zapasie i że jesteśmy chujowymi policjantami. No ale z drugiej strony potem wykładowca widać było, że był z nas zadowolony, bo po jakimś czasie powiedział, że od razu załapaliśmy, o co chodzi, że no trzeba się trzymać w grupie. I to też wiąże się później właśnie na dalszych etapach. Na przykład zdarza się tak, że dana grupa, będziecie podzieleni na 2, 3, 4, 5 plutonów i że dana grupa będzie pisać jednego dnia test ze środków przymusu bezpośredniego, no i następnego dnia pytania mogą być podobne na waszym teście. I jeżeli wy, mając powiedzmy dostęp do takiej wiedzy, znając mniej więcej odpowiedzi na pytania, napiszecie następnego dnia test, wasi poprzednicy zaliczali na trójki, czwórki, dwójki, a wy zaliczycie wszyscy no 6-0, to możecie być pewni, że wykładowca jak przyjdzie i zobaczy tutaj te testy, to będzie wiedział w 100%, że zżynaliście i bardzo szybko będzie chciał się na was za to zemścić, więc czasami jeżeli podejrzewacie, że być może jakieś testy mogą się powtórzyć, być może pytania, które były wczoraj, powtórzą się jutro na teście, to pójdźcie po rozum do głowy, zgadajcie się, że nikt nie wychyla się, nie pisze na 6-0, tylko wszyscy piszecie na dwójki, trójki, czwórki i wtedy przynajmniej widać, że jest jakiś element zachowany tego, że no po prostu są to naturalne wyniki, które wyglądają tak samo naturalnie jak w innych zespołach, w innych plutonach.
Następna zasada, nie pij alkoholu. I teraz pewne osoby być może mogą buchnąć śmiechem, ponieważ jak to nie pić alkoholu? No wiadomo, jest zakaz, ale kto nam zabroni, w ogóle jesteśmy dorośli i w ogóle to jest szkoła, ale co mi tam. Wiecie, wszystko jest dobre do momentu, dopóki nic się nie wydarzy, dopóki coś się nie wydarzy. Jeżeli sporadycznie sobie, no nie wiem, przy weekendzie gdzieś wam się zdarzy tam przez pomyłkę kupić piwo 4,5% zamiast zwykłego zerowego i wypijecie je sobie tam w pokoju z kolegą, no to nic się prawdopodobnie nie wydarzy, no. Jeżeli rano te puste flaszki wyniesiecie gdzieś tam do śmietnika, okej. Ale jeżeli wydarzy się na przykład jakaś chryja typu, że ktoś komuś da po mordzie, nagle dyżurny bloku zadzwoni po posiłki, rzeczywiście przyjedzie dyżurny całego bloku, który pełni nadzór nad tam wszystkimi blokami wtedy. Jeżeli rzeczywiście będzie chciał komuś zrobić po złości, to poczytajcie sobie o kilku przypadkach, gdzie osoby wylatywały ze szkoły policji za to, że były narąbane. Wiecie, sam pamiętam, jak przyszedłem, zdarzało się tak, że ktoś tam nagminnie chlał, jedna osoba. Znam taką sytuację z autopsji na szkole policji. No i po jakimś weekendzie wydymiła do osoby tam dyżurnego, który po prostu przyszedł uciszyć towarzystwo, chłopaki, jest tam, wiecie, weekend, wszystko rozumie, ale jest pierwsza, druga w nocy, idźcie, że już spać, bo pasuje się tam jakoś zachowywać, wiecie. No, a gościu do niego tam gdzieś z pięściami, tego skończyło się tak, że wyleciał zarówno ten, który skakał z pięściami, jak i 5 pozostałych osób z plutonu, które przy okazji sobie drinkowały i były w innych pokojach, natomiast no, poszła kontrola trzeźwości wszystkich osób, jest zakaz spożywania alkoholu, idąc na szkołę policji, idziecie tam po to, żeby się uczyć, żeby zdobywać wiedzę, nie po to, żeby chlać i robić burdy. Jeżeli komuś to nie pasuje, no to niestety znaczy, że nie nadaje się do tego towarzystwa. Pić alkohol jak najbardziej możecie, przyjmiecie się do jednostki, ukończycie szkolenie, będziecie ze znajomymi po pracy szli do baru, idźcie, pijcie, nie ma z tym problemu. Na szkole policji po prostu uważajcie na to, bo można przez to głupio zmoczyć, a szkoda moim zdaniem tych nerwów, tego wszystkiego. Moim zdaniem nie jest to warte. Jeżeli wypijecie sobie gdzieś tam na weekendzie po cichu, ok, tylko uważajcie, żebyście nie dostali rykoszetem, ponieważ jest to zabronione, więc ja tego nie polecam. I dodatkowe wymóg moim zdaniem, o którym należy wspomnieć, o którym mi się nie mieści w głowie, ale czego nie robi na szkole policji? Taki dodatkowy podpunkt numer 6. Nie nagrywaj tego, co się dzieje w środku. Nie nagrywaj, broń Boże, tego, co się gdzieś tam dzieje na zajęciach. Nie nagrywaj tego, co się dzieje podczas, nie wiem, strzelania. Nie nagrywaj tego, co się dzieje na wykładach. Dlaczego? Ponieważ taki jeden głupi filmik, jeżeli wylatuje w eter, dostaje się do szerokiej publiki i potem, wiecie, macie, nie wiem, wyobraźcie sobie, macie pierwsze zajęcia ze strzelania, ktoś gdzieś tam nagra, że wasz znajomy na 8 strzałów i 0 trafił, ponieważ pierwszy raz ma broń w ręku i chłopak samym faktem tego, że trzyma tą giwerę w ręce, to kurwa prawie się zesrał w gacie, że trzyma tą broń w ręku, a wy to nagrywacie, puścicie w internet i chłopak ma co z tyłu na podkoszulku napisane? Policja. No i jakie będą komentarze? Zobaczcie, kurde bele, jak ci policjanci strzelają, my na nich płacimy podatki, a oni nie potrafią nic trafić. I chuj z tego, że twój znajomy jest pierwszy dzień na szkoleniu policyjnym i ma pierwszy raz broń w ręku. No, pierwszego dnia nikt wam też nie da strzelać, tak? Będziecie się tam miesiąc oswajać, powiedzmy, z tą bronią, samym przeładowywaniem, budową broni, będziecie się tego wszystkiego uczyć, także nikt wam tam pierwszego dnia nie da strzelać, ale wiecie, o co mi chodzi, że jeżeli wy nagracie, to będąc policjantem stajecie się masą, stajecie się jednoosobową, 100-tysięczną masą, bo potem taki filmik, jeżeli idzie w internet, no to nie jest powiedziane, że Adam Kowalski nie umie strzelać. Nie, policja nie umie strzelać. I musicie to zrozumieć, że wstępując do tej formacji stajecie się 100-tysięczną masą i to, jak wy będziecie postępować, jak wy będziecie wypełniać swoje zadania, rzutuje na obraz całej formacji. A jak wiecie, to co złe, to bardzo szybko się niesie. Jak to mówią, sukces ma wielu ojców, jeżeli coś jest dobrze wykonane, to z miłą chęcią wasi przełożeni wezmą za to premię, ale jeżeli jest coś źle wykonane, to wtedy bardzo łatwo obrzucić je z kogoś gównem, co pokazują właśnie wszystkiego rodzaju maści filmiki z jakichś szkoleń, które gdzieś nie wiadomo po co są puszczane w eter, gdzie osoby, które się szkolą, są potem opiniowane przez osoby, które są w cywilu i kompletnie nie znają się na tej pracy. To są podstawowe, moim zdaniem, podstawowych 5-6 zasad, które warto przestrzegać, aby po prostu nie zamoczyć dupy i przejść szkołę policji w miarę bezpiecznie, bez żadnych problemów, aby potem wrócić do swojej jednostki, no i zacząć pełnić tą swoją misję, służbę w policji. Dziękuję Wam, każdej osobie za to, za odsłuchanie tego materiału, jeżeli dotarliście do końca. Jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, co zwiększa zasięgi mojego kanału. Dążymy do 1000 subskrypcji, być może w tym roku uda się to osiągnąć. Dziękuję Wam za pozostawione suby, komentarze. Do usłyszenia następnym razem.